Jest to gatunek pochodzący z zachodniej Malezji, sklasyfikowany w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Nie jest w żadnym stopniu groźny dla człowieka. Zalecany jest dla bardziej doświadczonych hodowców ze względu na swoje wymiary. Owad żywi się jeżyną, maliną lub dębem, lecz zalecane jest karmienie jednym gatunkiem roślin. Jajka należy inkubować na torfie, utrzymując wilgotność siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent. Jajka z partenogenezy inkubuje się od pięciu do siedmiu miesięcy, a z rozmnażania płciowego cztery miesiące. Gatunek ten powinno się trzymać w temperaturze dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu stopni. Terrarium musi być duże ze względu na ich wymiary, na około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów wysokości, ale im większe, tym lepsze. Samica dorasta do dwudziestu pięciu centymetrów, nie licząc odnóży, a z odnóżami może liczyć do pięćdziesięciu do pięćdziesięciu dwóch centymetrów. Młode osobniki są największym wyzwaniem, ponieważ są bardzo wrażliwe na błędy i dodatkowo mają często problemy z wylinkami, ale przy zapewnieniu odpowiednich warunków dożyją bez problemu dorosłości.